Witam w kolejnym odcinku. Tak jak mówiłem we wcześniejszych moich materiałach, pierwsza półka jest od obwodów oświetleniowych, druga półka jest od obwodów roletowych, a trzecia półka jest półką uzupełniającą. I co my tutaj będziemy mieli? Będziemy mieli, a w sumie to już mamy, Arduino, które będzie sterowało sobie trzema pompkami. Dwie z nich to będą pompki z obiegów grzewczych, no bo tutaj mamy dwa, jeden będzie na podłogówki, drugi będzie na grzejniki. Trzecia pompka to będzie cyrkulacja CWU. Dodatkowo mamy tutaj też przekaźniki, które będą spięte z tym Arduino. To Arduino będzie sterować tymi przekaźnikami. Te przekaźniki będą załączać i rozłączać nam nasze głowice przy grzejnikach. Także za pomocą tego to będą otwierane i zamykane grzejniki. I skąd te Arduino będzie wiedziało, kiedy je otworzyć, kiedy zamknąć? Ano stąd, że w każdym pokoju zaraz obok włączników światła czy przełączników od rolet będzie zamontowany taki termostat. Mamy tutaj jeszcze Arduino Uno, które będzie robić nam zalicznik impulsów. Impulsy będą pochodzić z trzech liczników energii, które pokazywałem na poprzednich materiałach, no i licznika wody. Oprócz tego jest tutaj miejsce też na jedną megę. Ta mega będzie konkretnie od tego, żeby podpiąć do niej kontaktrony, no i czujki ruchu. Dodatkowo ona musi być sprzężona, jeszcze się zastanowię, czy to zrobić przez HA, czy zrobić tutaj jakąś komunikację przewodową, nie wiem, jakąś magistralą, czy powiedzmy, czy jakimś pionem. Coś tam sobie wymyślę. Chodzi o to, żeby ta mega wiedziała dokładnie, które okno jest otwarte, no bo plan jest taki, żeby wyłączyć ogrzewanie w danej strefie, nawet jeżeli temperatura zadana będzie wyższa niż aktualna. Wtedy ma wyłączyć ogrzewanie w danej strefie, jeżeli otwarte jest okno. Także to sobie jakoś tam wykombinuję jeszcze. Najprawdopodobniej będzie komunikacja po jakichś tam dwóch przewodach albo jednym. Wziąłem sobie jeden termostat pokojowy z mieszkania, oznaczony tak jak widać numerem 11. Z tyłu się prezentuje mniej więcej tak przetwornica napięcia, Przetwornica z 12 V na 3,3 V. I teraz tak, jej zadaniem jest to, żeby zbić napięcie z 12 V, które idzie na to urządzenie, na 3,3 V, żeby zasilić elektronikę, no w tym przypadku ESP12F. Robię to po to, że na takiej odległości, a jest to tam no, z kilkanaście metrów, byłyby duże spadki na przewodzie sieciowym, dlatego też puszczamy 12 V i zbijamy na 3,3. Wtedy będziemy mieli lepszą kontrolę nad tym napięciem bezpośrednio przy urządzeniu wykonawczym, nie? Jakim jest ESP12F w tym przypadku. Zaraz to spróbuję zamontować, podłączyć, uruchomić i zobaczymy, jak to funkcjonuje. Oczywiście zanim podłączę tutaj cokolwiek, a zwłaszcza jakieś eksperymentalne urządzenie, wypadałoby sprawdzić, czy napięcie na poszczególnych żyłach jest prawidłowe. Ja akurat w tym przypadku wykorzystuję żyłę biało-niebieską i biało-brązową jako masę i brązową oraz niebieską jako 12 V, nie? No i tak jak widać, jest wszystko w porządku. No mamy tam 12 z małym hakiem, także jest ok. Termostat pokojowy prezentuje się następująco na ścianie. Będziemy mieli tutaj ramkę potrójną, tutaj będzie łącznik do światła, łącznik do rolet, no i nasz termostat jako trzecie pole w ramce potrójnej. Dodatkowo w ramce, tak jak widać, będzie ukryty SHT31. On jest tak wlutowany, żeby ta część, która bada temperaturę, wchodziła centralnie w ramkę i od spodu ramka będzie nacięta, żeby zapewnić odpowiedni tam ruch powietrza. Także wszystko powinno być w porządku. Dodatkowo, ponieważ tutaj mamy OLED wyświetlacz i żeby on nam się nie wypalał, to się wygasza tam co chyba minutę, o ile dobrze pamiętam, lub niecałą. Włącza go naciśnięcie dowolnego przycisku. No i teraz włączmy go. No i mamy aktualnie 21,4 stopnia w tym pomieszczeniu, 22 stopnie temperatury zadanej. No i jak widać, ogrzewanie powinno być załączone, co świadczy o tym ikonka po lewej stronie na dole. Ogrzewanie też możemy wyłączyć prawym przyciskiem. Takie szybkie wyłączenie. Włączmy je jeszcze raz. Jest włączone. Teraz możemy obniżyć temperaturę zadaną.
Tak, jest obniżona, zadana jest 21, aktualna jest 21,4, no więc ogrzewanie powinno się wyłączyć, tak? Żeby to wszystko miało jeszcze ręce i nogi, te termostaty pokojowe umieszczone we wszystkich strefach w domu muszą rozmawiać z Arduino Mega, które steruje siłownikami przy grzejnikach za pomocą przekaźników. I teraz tak, komunikację można wykonać na dwa sposoby, no przewodowo i bezprzewodowo. W tym przypadku zastosowane jest ESP-12F, czyli tam 8266, więc można to zrobić bezprzewodowo, no ale no, ponieważ tu i tak idzie przewód do mojej szafy rack, gdzie ta Arduino się znajduje, bo tym przewodem idzie zasilanie, to też nic nie stoi na przeszkodzie, żeby komunikacja odbywała się w sposób przewodowy, a moim zdaniem to też jest nieco mniej awaryjne. Jak będzie, zobaczymy, w razie czego przejście na komunikację bezprzewodową też nie powinno stanowić żadnego problemu, wystarczy tylko zaktualizować 13 termostatów. A ponieważ cały ten system ogrzewania będzie wpięty w Home Assistanta, no nic nie będzie stało na przeszkodzie, żeby na tabletach umieszczonych w przedpokoju, na parterze i na piętrze, czy też telefonach, czy też w przeglądarce na komputerze, zmieniać sobie temperaturę zadaną w poszczególnych pomieszczeniach, czy też odczytywać, jaka jest tam temperatura aktualnie, nie? Także system moim zdaniem jest kompletny. Tak jak widać, też wygasił się ekran, ustawione jest jednak 30 sekund. No w razie gdyby komuś to przeszkadzało, oczywiście można to zmienić. Gdzieś w domu akurat znalazłem dwie śrubki takie typowo do puszek, także mogłem sobie zamocować ten termostat tak, żeby on się trzymał prawidłowo. Tak jak mówiłem wcześniej, obok będzie łącznik do rolet i obok niego będzie łącznik do świateł. I całość razem z tym termostatem będą przykrywały potrójne ramki w każdym pomieszczeniu. Wyglądać to będzie następująco. Jak widać, ramka w takim przypadku będzie nam przysłaniała czujnik. Dlatego też wszystkie ramki we wszystkich pomieszczeniach zostaną odpowiednio zmodyfikowane, tak jak widać, żeby taki czujnik mógł sobie swobodnie oddychać powietrzem, jakie jest w danym pomieszczeniu. Dodatkowo, ponieważ jest to czujnik SHT31, który posiada czujnik temperatury i czujnik wilgotności, po zastosowaniu takiego termostatu w łazience pozwoli mi to na łatwe sterowanie między innymi wentylatorem. Czyli no powiedzmy, że ustawię sobie, że jeżeli wilgotność będzie powyżej 70%, czy tam iluś tam, no to włączy się wentylator, który będzie tą wilgoć wyciągał na zewnątrz, nie?
Także raczej spoko sprawa. Powiedziałem o jeszcze jednej bardzo ważnej rzeczy, mianowicie termostat pokojowy będzie przykrywać 2 mm przyciemniana pleksa, przyciemniana na tyle mocno, żeby nie było nic widać spod niej poza wyświetlaczem, o ile będzie wyświetlał coś na ekranie. Jeżeli nie będzie nic wyświetlał, no to praktycznie nic spod niej nie będzie widać, nie? Także będzie taki prostokąt czarny tutaj. No, prostokąt przyciskami z grawerem pod przyciskami. Myślę, że prezentuje się to całkiem dobrze. Dajcie koniecznie znać, co myślicie o tym projekcie. No i na tym będziemy chyba kończyć, także standardowo zachęcam do subskrybowania, lajkowania, komentowania. Trzymajcie się, cześć!